Na Półwiejską, tak? I tutaj.
Five minutes. Five.
A, to panie czekają na jedzenie, to tak nie można, nie?
A, okej.
Ej, nawet nie zdążyłem nic powiedzieć, nie? Sorry, ale będą musiały dopłacić za to, bo ja nie będę, kurde, czekał, bo panie sobie stwierdziły, że zamawiają sobie McDonalda. Jeszcze mało tego, jak mi dowaliły jeszcze tekstem na start. Dzień dobry, jesteśmy bardzo spóźnieni. No właśnie widzę to spóźnienie, jak idą do McDonalda sobie coś kupić. I generalnie, moje drogie panie, przystanek nie polega na tym, że ja zatrzymuję się i czekam na wasze zamówienie w McDonaldzie.
Uh, okay.
No nie, nie okej, bo ja straciłem aktualnie dziesięć minut czasu, gdzie mogłem zarabiać.
We pay you, we pay you.
I hope so. Bo panie się śpieszyły i do McDonalda, to mogły pani wcześniej pójść do McDonalda i później mnie zamówić. Ile dopłaciły? dwa, cztery, sześć, osiem, osiem i pół euro. Ale w drobniakach. Więc to będzie jakieś szesnaście złotych. No powiedzmy, że to rekompensuje to, nie?